Witajcie, moi wierni słuchacze. Mam nadzieję, że okręt, który jest w tle, nie zagłusza mnie aż tak bardzo, ale to był taki mój zamysł na dzisiejszy filmik, bo streamów dość dawno nie było, filmików w sumie też nie, więc stwierdziłam, że będę nagrywała tyle, ile mogę, a później jak mnie nie będzie, to będę ja po prostu te filmiki w sensie wrzucała. No i tak załatam dziurę. O, jeszcze mi się kamerka rozwaliła, przepraszam was chwilkę. Takie ASMR fixing the camera. Wiecie, o co chodzi? Dobra, czekajcie, blur jest. Dobra, jest git. Okej, podoba się dla mnie. Super. Także na dzisiejszy filmik zdecydowałam, że będzie coś, z czym jestem dość mocno związana, a raczej może nie jestem mocno związana jako ja, że jakieś powiązanie, tylko bardziej chodzi o to, że jak byłam mniejsza, to jeżdżąc zawsze z rodzicami i z moim rodzeństwem na ryby, w drodze do tego miejsca, gdzie jechaliśmy, zawsze puszczaliśmy szanty. No i to było kiedyś dla mnie takie, kurde, znowu te szanty, a później coraz częściej, coraz częściej, jak jeździłam, to było takie, nie no, odpalaj szanty. No i fajnie było. Także myślę, że już wiecie, co to będzie. Jak zwykle nie robię żadnych nie edytuję swoich filmików, żeby trochę było to bardziej takie autentyczne, to co robię, mówię. Poza tym nie umiem tego robić, a mi się nie chce nikomu tego zlecać, bo nie mam czasu. A szanta, którą wybrałam, to, uwaga, uwaga, bitwa. Chyba ulubiona większości. Może nawet nie tyle co Twitch chatu, czy co po prostu większość osób może ją zna, jeżeli wie, czym są szanty. Także PogChamp. Zaczynajmy. Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma ship. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Nagły huk w uszach grał i już atak trwał. To fregaty uzbrojone rzędem w setkę dział. Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas. Krzyk i lament mych kamratów, przerywany ogniem katów. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma ship. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Pocisk nasz trafił w maszt, usłyszałem trzask. To sterburtę rozwaliła jedna z naszych salw. Żagiel staw, krzyknął ktoś, znów piratów złość, bo od rufy nam powiało, a fregatom w mordę wiało. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma ship. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Z fregat dwóch tylko ta pierwsza w pogoń szła, wnet abordaż rozpoczęli, gdy dopadli nas. Szyper ich dziury dwie zrobił w swoim dnie, nie pomogło to psu bratom, reszta z rei zwisa za to. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma ship. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Po dziś dzień tamtą mgłę i fregaty dwie, kiedy noc zamyka oczy, widzę w moim śnie. Tamci, co śpią na dnie, uśmiechają się, że ich straszną śmierć pomścili bracia, którzy zwyciężyli. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma ship. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Ciepła krew poleje się strugami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Jak da Bóg, ocalimy. Dziękuję Wam bardzo, że cierpliwie czekaliście kolejnego filmiku.
Obym kolejny zrobiła i dość rychło wstawiła, bo ostatnio nie mam kompletnie na to czasu. Ale to jak ktoś siedzi na moim Discordzie, to o tym wie. A właśnie, zapraszam na mojego Discorda, link w opisie. I no, w sumie na streamy też zapraszam, bo czemu nie, skoro już i tak jakąś tam reklamę robię, to zapraszam. A i przy okazji, dzisiaj znalazłam w sklepie takie coś z takim glutem. Bardziej takie żelki. Śmieszne w sumie. Mogu, mogu. Nawet dobry. Smakuje jak cukier z wodą i z żelką. Nie jest taki zły. <laughs> Więc no. Myślałam, żeby porobić jakieś ewentualnie testy czegoś tam. Ale zawsze o tym zapominam i to wcześniej zjadam. Albo wypijam. W tym przypadku akurat nie wypijam tego, bo... Czekajcie, tworzę. Bo nie. I na zakrętce jest takie coś. Cute. Czekajcie, test zrobię. Black currant flavored drink with nata de coco. Nie mam bladego pojęcia, co to znaczy. Ale myślę, że chyba mnie nie otrują. 6% cukru. Cholera, dziwne, że jeszcze tego nie opodatkowali. Chyba że już jest dawno, bo i oskamowali mnie dzisiaj. No nieważne, także dzięki, że byliście ze mną aż do teraz. Super jesteście, kocham was, pa!